Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku będziemy otwierać nowy produkt z kolekcji Panini UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia, a mianowicie polskie blisterki. W środku mamy trzy saszetki po osiem kart, czyli dwadzieścia cztery karty plus jedna z limitowanej edycji. Nie wiem, czy pamiętacie, ale otwierałem już właśnie takie blisterki, ale z wersji niemieckiej. Zobaczymy, jakie limitki można tam trafić. No i zrobimy sobie również pojedynek na dzisiejszym odcinku. Mam dwa blisterki. I kogo my tutaj mamy? Jedna z końcy i druga mamy Włochy, Ciro Immobile. Mam już go, ale do pojedynku fajnie, bo mamy Włochy. No i patrzymy, co w drugim. Mbappé, czyli Włochy kontra Francja. Kylian Mbappé. No i oczywiście też sto pięćdziesiąt coins. sześć saszetek, wszystko złączymy. Bazówki za jeden punkcik, specjalne dwa. Natomiast jeżeli wpadnie sam zawodnik, to wtedy trzy punkciki. No i co my tutaj mamy? Chorwację. Jest punkcik, a w sumie dwa, bo jest karta specjalna dla Mbappé i Francji. Multiple Modric, czyli Chorwacja, Walia, Austria, Belgia, Szwecja i Turcja. Portugalia, Polska, Ukraina, Austria, Holandia, Szwecja, a tutaj mamy Gruzję i Bułgarię. Czyli nic nie wpadło z tej saszetki.
Co mamy tutaj? Stadion w Bilbao, Rosja, Portugalia, Czechy, a na bazówkach Szwecja, Rosja, Walia i Belgia. Czyli do połowy mamy wynik jeden zero dla, dwa zero dla Francji, a teraz trzy zero, bo mamy bazówkę Pogby, ale jest odpowiedź Włochów, Sensi jeden do trzech. Pięknie, jest rarka Thibaut Courtois. Też w miarę często mi wpada. Dania, Szwajcaria, Walia, Belgia i Portugalia. Cristiano Ronaldo, kapitan. Hiszpania, Anglia, Dania, Rumunia, Polska, Portugalia, Polska i, ma <clears throat> i mamy znowu Francję. Lenglet cztery do jednego. No ciężko będzie tutaj Włochom odrobić te straty. Turcja, Ukraina, Szwecja, Austria. A na bazówkach mamy Rosję, dwa razy Szwecję i Niemcy. Czyli pojedynek wygrywa Francja cztery do jednego. Plusem dzisiejszego odcinka jest rarka Thibaut Courtois. Natomiast jeżeli, jeżeli chodzi o limitki, to nie kojarzę, żebym miał Mbappé. Więc to jest chyba nowa do kolekcji, bo Immobile już mam. Tak więc, moi kochani, napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat polskich blisterków. Wiadomo, na pewno będą jeszcze inne limitki, ale to, co dzisiaj żeście zobaczyli na odcinku, jestem ciekaw waszych opinii. To wszystko dzisiaj na odcinku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!